Witam serdecznie. To faktycznie nie są drzewa z gminy Lądek Zdrój, ale no też mamy w gminie podobne drzewa. Nie jest tak, że się da wszystkiemu zapobiec i jest fajnie wszędzie, ale staramy się w jakiś sposób no, zrobić po prostu coś dla tych drzew. Dlaczego w ogóle musimy chronić drzewa? Okazuje się, że przepisy, które mamy i na których pracujemy, nie są wcale tak jednoznaczne i okazuje się bardzo często, że nawet niektóre zapisy mogą szkodzić drzewom. Później pokażę, jak to wygląda. A w ogóle pytanie, czy musimy chronić? No chyba chcemy chronić drzewa. Mają wartość i przyrodniczą, i krajobrazową, i historyczną, więc no na pewno warto je chronić. Jeden z przepisów, który problemów nam przysparza, to jest zapis określający, co jest zadrzewieniem, a co jest lasem. Tutaj ta kępa olch wydawać by się mogło z ustawy o ochronie przyrody, że jest zadrzewieniem i usunięcie drzew pociąga za sobą bez zgody oczywiście nałożenie kary, gdy tymczasem bardzo często się zdarza, że strona się odwołuje i no, w uzasadnieniu podaje, że jest to las i oczywiście ma do tego odpowiednie papiery w postaci ekspertyz. Dlaczego tak się dzieje? Zgodnie z ustawą o ochronie przyrody wskazane jest, co jest zadrzewieniem, tak? Ale jest zapis, że skupiska nie będące lasem, a więc patrzymy do artykułu 3 ustawy, co nie jest lasem i okazuje się, że w zasadzie wszystko, co ma powierzchnię tylko większą od 10 arów. I teraz jest walka urzędnika, żeby udowodnił, czy wycinka była na zadrzewieniu, czy na lesie. Chociaż jest wyrok Naczelnego Sądu Administracyjnego, który wyraźnie mówi, że to, co jest lasem bądź nie, decyduje zapis w rejestrze ewidencji gruntów, ale niestety nasz system prawny nie przewiduje precedensów, więc ten wyrok jakby nie jest nadrzędny i zdarzają się kolejne wyroki inne, które twierdzą, że nie musi być zapis w rejestrze ewidencji gruntów. Także to jest jeden z problemów. Inny problem no, dotyczy pielęgnacji drzew, tak zwanej, bo jak widzicie, to ciężko jest nazwać pielęgnacją. Powinny być usunięte drzewa.
Bardzo często się zdarza, że drogowcy występując z wnioskiem o usunięcie drzew wskazują, że żadne drzewa nie powinny rosnąć bliżej niż 3 metry od skrajni drogi. Oni się mylą, ponieważ zgodnie z przepisem ich owszem, ale tylko dla dróg, które są remontowane, odbudowywane, przebudowywane, na które było wymagane pozwolenie na budowę. Zresztą sama ustawa o drogach zakazuje wręcz usuwania, niszczenia i uszkadzania zadrzewień. Więc dlaczego się dzieje tak? No, bardzo często drogowcy właśnie robią różne prace, no nie tylko w koronach drzew, ale i w bryle korzeniowej. Więc co my możemy zrobić? Zgodnie z artykułem 82 prace ziemne też należy prowadzić w sposób nieszkodzący drzewom i zgodnie z artykułem 88 wójt, burmistrz bądź prezydent miasta nalicza karę za zniszczenie drzew. Tutaj akurat by się nie udało nałożyć tej kary, znaczy jej wyegzekwować, bo nie udowodnimy, że doszło do zniszczenia drzew. Dlaczego? Zgodnie z tą ustawą, żeby doszło do zniszczenia, drzewo musi utracić żywotność w tym przypadku, ale za to mamy sankcje inne, karne. Jest artykuł 131 też w ustawie o ochronie przyrody, a urzędnicy bardzo często zapominają o tym, że ustawa o ochronie przyrody to jest całość, a nie wycinek od artykułu 80 do 90 i bazują tylko na nich. Mamy i przepisy przed tym artykułem i za nim, które mówią, w jaki sposób chronić drzewa. A więc jeżeli my nie możemy nałożyć kary, bo to nie jest zniszczenie drzewa, ale uszkodzenie, to zgłaszamy sprawę na policję i policja dalej prowadzi postępowanie. Albo nie. Ale to jest właśnie ten... Tak, powinna i tutaj właśnie chodzi o to, żeby był jednak nacisk urzędników, nawet jeżeli jest niechęć policji, żeby to robić. Jeżeli to będzie w końcu, nie wiem, tysięczny raz, może w końcu ruszą sprawę, a jak już pierwsza pójdzie, to już kolejne też. Natomiast jeżeli uszkodzenie spowoduje uschnięcie drzewa, no to wiadomo, że zgodnie z artykułem 88 organ nalicza kary. Kodeks cywilny może być też problemem w naszej pracy, bo artykuł 150 mówi, że właściciel gruntu sąsiedniego może przyciąć i gałęzie, i korzenie, a co za tym idzie, może no to doprowadzić do zniszczenia drzewa. Przycinanie drzew. Od 2011 roku weszła nowelizacja, która przede wszystkim Ograniczyła zakres cięć w koronach drzewa. Miało to zapobiec nagminnemu ogławianiu drzew, ale pojawił się problem w związku z tym, czy można w ogóle w takim razie prowadzić inne prace niż te wskazane w artykule 82 ustęp 1a. No według mnie, według co niektórych tak, ponieważ żeby naliczyć karę za inne prace, to musiałoby też dojść do zniszczenia drzewa bądź nieutworzenia korony drzewa. Więc jeżeli prace były w taki sposób wykonane, tak jak tutaj mamy po lewej stronie u góry przed zabiegiem i po prawej u góry po i na dole ta sama sytuacja, no to kary nie ma, tak? Ale mimo że jest przepis, no to niestety są takie... No okej, dzięki. To są takie właśnie sytuacje jak tutaj, gdzie no nadal na dzień dzisiejszy są ogławiane drzewa i urzędnicy nie naliczają kar za to. W ogóle nie są prowadzone postępowania, a definitywnie w obecnie brzmiącym prawie jest to do wyegzekwowania za takie prace. No i to jest właśnie też krajobraz obecny, tutaj też droga gminna, więc gminy też robią takie rzeczy. Tak, tak. No ładnie, ładnie, <laughs> tak, bardzo ładnie wygląda. Proszę Państwa, pamiętajmy o tym, że drzewo może być też objęte specjalną ochroną przyrody. I co z tego wynika? O ile drzewo nie objęte formą ochrony przyrody jest chronione przez ustawę o ochronie przyrody i nakładanie kar w razie zniszczenia, oprócz tego, jeżeli zostało uszkodzone, to jest to wykroczenie. O tyle za pomnik przyrody, za jego zniszczenie bądź uszkodzenie może być wykroczeniem lub przestępstwem. To jest też ważna informacja. No i obecnie nie ma żadnych przeszkód w tym, aby za zniszczenie drzewa była naliczona i kara administracyjna, i odrębne postępowanie karne, na przykład przy pomnikach przyrody, no i ukaranie za zniszczenie. Bardzo często też urzędnik nie wie, kiedy może wydać zgodę. Okazuje się, że znowu nie jest czytana ta ustawa do końca, bo artykuł 125 wyraźnie wskazuje, w jakich wypadkach mogą być niszczone inne niż objęte ochroną przyrody, a więc drzewa usuwane.
Proszę Państwa, ochrona zieleni i zadrzewień jest jakby podstawową pracą urzędnika. Urzędnik ma dbać o ochronę przyrody, a nie zawsze to wynika. I boimy się bardzo często nawet wydawać decyzje negatywne. Boimy się, że będą naciski, no a po prostu nie należy temu podlegać. Pomnik przyrody. Jeżeli mamy jakieś drzewa, które są szczególnie cenne, a mamy podejrzenie, że mogą być usunięte, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby powołać formę ochrony przyrody, ponieważ zgodnie z ustawą o ochronie przyrody na dzień dzisiejszy robi to Rada Gminy bez zgody właściciela gruntu. A więc Rada Gminy spokojnie może podjąć taką uchwałę, a tym samym ocenić jakieś no, cenne drzewa. No i to jest właśnie ten artykuł 44 ustawy o ochronie przyrody, który wyraźnie wskazuje, kto ustanawia formę ochrony przyrody. No i zabiegi pielęgnacyjne i ochrona pomnika przyrody. Należy też pamiętać, że wszystkie organy związane z ochroną przyrody mają o nią dbać, a więc nie tylko właściciel terenu, na którego jest drzewo, pomnik przyrody, ale i gmina, ale też i województwo i RDOŚ. Także jeżeli mają środki w danym roku, możemy o nie występować i rozdysponować. Ważny przepis, jeżeli chodzi o parki krajobrazowe. Urzędnicy też często wydając zgodę na usunięcie drzew, może nie często, ale się zdarza, że nie patrzą na inne przepisy, które się wiążą z ustawą o ochronie przyrody i na przykład mamy rozporządzenie wojewody, które wyraźnie wskazuje, jakie drzewa na danym terenie parku mogą być usuwane. I obszar natura. Mamy problem obecnie z usuwaniem drzew wzdłuż dróg. Można też podłączyć pod ochronę Natura 2000 w związku z nietoperzami, aleje są no, trasami migracji, więc jeżeli mamy gdzieś nietoperze, to możemy z tego wynieść wywód i wskazać, że nie można usuwać powiedzmy całych alei, ponieważ są one właśnie no, tą trasą dla nietoperzy. Mamy drogi bardzo stare, które na dzień dzisiejszy nie spełniają parametrów technicznych.
Jeżeli drzewa będą usuwane, no to trzeba odtworzyć daną aleję. To są często aleje stare z historią swoją. Często możemy znaleźć w internecie czy w opracowaniach, kto nawet taką aleję założył. No i trzeba je odtwarzać. Tutaj byłby problem z odtworzeniem alei, ponieważ pas drogowy jest bardzo wąski. Jeżeli ten grunt obok jest nasz gminny albo jesteśmy w stanie się porozumieć z właścicielem gruntu, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wydać zgodę na usunięcie pod warunkiem nasadzeń na gruncie obok. I tu jest akurat z uzasadnienia takiej decyzji fragment, gdzie wskazane jest, że będą sadzone drzewa obok, ponieważ pas drogowy ma parametry takie, że no nie ma szans tam nasadzić drzewa. Tu jest dalsza część właśnie tego uzasadnienia. No i nasadzanie też, jeżeli chodzi o parametry techniczne drzew. Są orzeczenia z SKO, gdzie urzędnicy podali albo gatunek drzewa, albo parametry drzewa i decyzje takie były uchylane. Są uchylane, ale z innych powodów. Po prostu jeżeli dobrze uzasadnimy decyzję, to możemy podać te parametry, ale to niedługo nie będzie miało znaczenia, bo ja później pokażę zmiany w ustawie o ochronie przyrody, jakie mają wejść w życie, będą już wyraźnie wskazywały, że organ, który wydaje decyzję, może wskazać i parametry drzew, i gatunki, i miejsce ich sadzenia. I tu też jest uzasadnienie. Ja przelecę trochę szybciej, bo nam się czas trochę skrócił. I właśnie to uzasadnienie, jedno z decyzji, gdzie wskazano parametr drzewa i wyjaśniono, dlaczego go wskazano. Dlatego, że jeżeli byśmy nie podali parametru, to nie stałoby nic na przeszkodzie, żeby ten, który posadził drzewo, za 3 lata je wyciął bez zgody, tak? Bo jeżeli by nie miało 10 lat, no to mógłby je wyciąć. No trzeba to po prostu dobrze, dobrze uzasadnić. No i zarządzanie w mieście. Pamiętajmy o tym, że drzew ubywa, a w związku z tym trzeba je odtwarzać, sadzić nowe drzewa, niekiedy nawet wyprzedzać proces. No jesteśmy w stanie przejść przez jakąś aleję i stwierdzić, że jest już w takim stanie i w takim wieku, że niedługo zacznie nam wypadać, a więc między nią trzeba sadzić już po prostu nowe, nowe drzewa. Tu jest też uzupełnienie w alei lipowej, tutaj jesionowej, tu lipowa znowu.
No i nasadzenia zamienne, a przesadzanie. Ja odradzam ze swojej strony przesadzanie starych drzew, szczególnie takich, które są wyraźnie pochodzenia naturalnego, samosiewne, bo takie drzewa nie mają jakby, no wartość przyrodniczą mają, tak, ale wyobraźcie sobie, że przesadzamy drzewo takie, usuwamy część korzeni szkieletowych, które trzymają i odpowiadają za stabilizację drzewa i przesadzamy je w przestrzeń miejską. Nie ma żadnych szans, żeby to drzewo spełniało wymogi bezpieczeństwa, więc po co je w ogóle przesadzać, skoro będzie i tak stwarzało zagrożenie. Poza tym przesadzanie drzew starszych 5-8 lat i te drzewa są martwe i tak. Ja się skusiłem kiedyś sam na przesadzenie drzewa, bo kiedyś to było modne, przyjechały wielkie, wielkie maszyny do Polski, bardzo drogie to było. No i przesadziłem też buka, okazało się, że to jest kompletnie bez sensu. Lepiej jest nasadzić nowe drzewa, będzie to niższy koszt, a lepszy efekt, jeżeli chodzi o przyrodę. Urzędnicy bardzo często dają zgodę na usunięcie drzewa. Dlaczego? Bo się boją. Nie mają wiadomości, nie mają praktyki i wydają zgodę zbyt pochopnie. Ja sam, jak zaczynałem pracę, jestem po leśnictwie i myślałem, że wiem o tych drzewach wszystko, że przychodzę do pracy i mam komfort pracy, bo się znam na tym. Nie, okazało się, że w ogóle nie. To jest całkiem inna specyfika pracy, zagrożenia od strony drzew w przestrzeni publicznej to jest całkiem coś innego. Nas uczono gospodarki w lesie, tworzenia materiału, a w przestrzeni publicznej to jest całkiem coś innego. Dlatego no przede wszystkim urzędnik musi się szkolić bardzo dużo, a tu jest niestety problem ze strony decydentów, bo nie zawsze burmistrz, wójt, prezydent miasta chce nas puszczać na te szkolenia, bo uważa, że skoro skończyliśmy studia, to już wszystko wiemy. No i stąd się biorą te problemy wszystkie związane z tym, że często drzewa zdrowe są usuwane za zgodą. No boimy się właśnie tego, co się może stać, a w związku z tym, że to my odpowiadamy za straty. Bardzo często też, no niestety właśnie decyzje są tego typu, gdzie jest modrzew i to jest ten sam modrzew. Urzędnik, bojąc się tego, że jest to duże drzewo, wydał zgodę na zabiegi pielęgnacyjne polegające na usunięciu drzewa w połowie jego wysokości. I tu jest uzasadnienie decyzji. Był to konserwator zabytków, który wydał taką decyzję.
Proszę Państwa, drogi bardzo często nie sadzą drzew po nowych inwestycjach, więc tutaj też polecam, jeżeli nie mamy sami pieniędzy na to, to przecież możemy współpracować z nadleśnictwem, szkołą i wprowadzić nasadzenia. Tu jest przykład taki właśnie, gdzie po 8 latach już jest bardzo ładne nasadzenie szpalerowe.